W miasto moją kozacką nową bryką, połamać trochę przepisów. Montujemy złomka. Kask. Haj, tu witam was w ten piękny, słoneczny dzień i co już mógłbym zrobić innego, jak nie pojechać w dzisiejszym odcinku w miasto moją kozacką nową bryką, poszpanować trochę, a także połamać trochę przepisów, więc myślę, że <laughs> będzie naprawdę grubo, będzie naprawdę wysoko i zobaczymy, czy mnie policja zgarnie. Oczywiście Subik, Social, wiecie o co chodzi i zapraszam was teraz do mojego drugiego garażu Blaszaka, w którym znajduje się mini złomek. Wielkie pozdrowienia dla wujka Frania, bo to właśnie jest jego motocykl i zaraz wam powiem genezę tego motorka. Otóż stoi tutaj ta bestia, no spójrzcie to, nawet gripy ma okurzone. No spójrzcie na to, widzieliście to już w jakimś odcinku, jeśli oglądaliście, jeśli nie, no to spójrzcie sobie, jak odbieraliśmy od wujka Frania ten motocykl. A teraz wam opowiem genezę, dlaczego w ogóle ten złomek tutaj stoi. Otóż jest to motocykl wujka Frania, jak już wam wcześniej mówiłem, i on po prostu nie ma gdzie go wsadzić, dlatego spytał się nas, czy jesteśmy w stanie mu przezimować ten motorek, zatem dlatego on tutaj stoi. Jak widzicie, nie ma akumulatora, nie ma kanapy, nie ma nic, zatem trzeba będzie jeszcze go złożyć, zanim wyjedziemy w miasto. I myślę, że poza wyjazdem w miasto jeszcze go troszkę umyjemy, bo jest unorusany jak nie wiem, więc myślę, że będzie na maksa ciekawie. Zatem mamy tutaj kanapę, siedzisko, wersalkę, że tak to ujmę, bo jest naprawdę wygodna jak nie wiem. I akumulatora tutaj nie mamy, ale mamy śrubki na szczęście, więc grzechotka. Idę po akumulator, który się ładował. Wkręcamy akumulator i będzie można wylecieć w miasto na tej bestii. Więc myślę, że od razu mogę was się zapytać i dajcie znać w komentarzach koniecznie, czy uda mi się polecieć na tym na kole, czy uda mi się zjarać laczka, a także czy będę musiał uciekać przed policją. Zatem oglądajcie do końca, aby się dowiedzieć, a ja teraz idę po akumulator i montujemy złomka. No i skoro już mamy akusa, to jeszcze wyprowadzimy motorek, aby go złożyć na po prostu świeżym powietrzu, więc lecimy.
Ach, no i kanapa siedzi, więc teraz idę się ubrać i jedziemy z tematem. No i dobra, no to czas się przebrać. Skoro mamy pojeździć tak dobrym sprzętem, to trzeba się też dobrze ubrać, tak? Proszę bardzo, już tutaj portki sobie przebrałem, aby nie narobić sobie popeliny na wiosce, tak? No bo taka fura, to też i rider musi być ustrzelony. To co? Narzuta, zszota, cyk, kamizeleczka, wjeżdża. Pyk, pyk, pyk. Ale poczekajcie, jak wam pokażę kask, to dopiero zdechniecie. Cyk, cyk. Zapinamy, co by nie przewiało. Ach. No i dobra. Mamy to. Do tego takie rękawiczki skórzane, co by był styl i swag, tak, na dzielni. To sobie zaraz ubiorę. I teraz gwóźdź programu, kask otwarty. Proszę bardzo, ale pod to bandama, co by wyglądać bardziej jak terrorysta. Pyk. No i zakładamy kask. Ej, rozumiecie to, co tu się dzieje? Patrzcie to. I dosłownie, człowieku, jest taki luk, że to jest koniec. Pyk. Zapinamy. I tak odstrzelony mogę jechać w miasto. Lecimy po motocykl. No dobra. No to bierzemy, wsiadamy na brykę, może nie od tej strony. Ale dobra, nóżka spuszczona. Teraz rękawiczki. I zdałem sobie sprawę, <laughs> że ja będę musiał kierunków używać, kurde, a ja nie umiem. No ale no cóż, coś się wymyśli. Spuszczę blendę. No i dobra. Wachę chyba jest. Trochę. To jedziemy. Na myjkę najpierw. Co by umyć gnoja, ale jeszcze sobie muszę. O. Cyk i jedziemy na myjkę. <laughs> Nie jakieś KTM-y, to jest prawdziwy sprzęt. <laughs> Dobra, jedziemy. I ciśniemy. Łe, migacza nie dałem. Zapomniałem. Zbliżamy się do świateł. Na światłach w prawo.
O, dobra, tylny hebel jest. Dobra, włączamy migacz. <laughs> Ale tak burcy, ja pierdzielę. Dobra, mam nadzieję, że mnie tu nic nie dziabnie, cholera. <laughs> Dobra, ale jest znak stopu, czyli tutaj chyba trzeba się zatrzymać, nie wiem. Wyłączamy kierunek i ognia! Do 50, bo tutaj mamy 50, więc nie można przekroczyć. Dogrzewamy! Oponki, co by się składać na kolano! Dobra, włączamy się do ruchu na głównej. Kierunek, cyk, pasuje. I na koło. Dobra. Tutaj sobie skręcimy w prawo na myjkę, dajemy kierunek. O kurwa, ale to ma skręt, ty. No i to jest fura. I na heblu. Dobra. Mamy luz. Wyłączamy dzioda. Ale to go tylko tu opłuczemy trochę tej, no się nie będziemy nad nim tutaj litować. Tak. Mamy to. I spłukujemy ten cały brud z niego. Bo jest okurzony na maksa. A jakbyście się zastanawiali w ogóle, co to za motocykl, jakbyście nie wiedzieli, to jest to Suzuki Wanda. Klasyk. Jedziemy teraz na podbój miasta. Oj, dobra. Wsiadamy na maszynę. Oj, dupka mokra będzie. Możemy jechać. Wyjeżdżamy. Kurde, dobra, ten zakręt. Nie będę jarał laczka!
Bo nie chcę, kurde, wujowi tu aż tak, kurde, robić takiej popeliny. Jest już stary laczek mało bieżnika, więc wystarczająco jest to, że już sobie na nim pojeżdżę. O, wracamy do chaty. Czyli misja się udała. Pojeździłem ładnie tutaj na motorku w takiej oto kasku pięknym. Udało się. Zarąbiście się bawiłem, fajnie się na tym jeździ. Odkurzony, odszczurzony, przewietrzony motorek. Naprawdę spisał się idealnie i chyba zacznę tym do szkoły jeździć i niczym teraz na MotoGP. Skrócamy dystans zakrętu od zewnętrznej do wewnętrznej. No i co? Policji nie udało się mnie złapać. Pomijając fakt, że cały czas łamię przepisy, bo jeżdżę bez prawa jazdy, bo nie mogę wyrobić jeszcze, bo nie mam. No więc da się? Da się. Jeśli film wam się podobał, piszcie w komentarzach, jeśli chcecie więcej z ulicy. Piszcie, no i zostawcie łapkę w górę, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku, a ja cisnę V-Maxa.